Bardzo serdecznie zachęcam Państwa do podróżowania na południe Polski, do pięknej krainy zwanej Małopolską, dawniej Galicją. Czeka na Państwa mnóstwo atrakcji. Jeśli są Państwo turystami zmotoryzowanymi, przede wszystkim zachęcam do odwiedzania szlaku architektury drewnianej. Jest to szlak samochodowy o długości ponad 1500 km. Na jego trasie znajdą Państwo ponad 250 obiektów drewnianych, między innymi zabytkowe kościółki drewniane, łącznie z tymi, które są wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Są również drewniane dwory, całe zabudowy miejskie, jak chociażby w Lanckoronie lub w Zakliczynie. To jest jeden z najważniejszych szlaków w Małopolsce, który też bardzo mocno promujemy, a w tym roku uzyskał złoty certyfikat Polskiej Organizacji Turystycznej jako jeden z najlepszych produktów turystycznych w kraju, więc tym bardziej warto te miejsca odwiedzić. Polecam również Dolinki Krakowskie, znajdujące się tak blisko stolicy Małopolski Krakowa, w odległości kilkunastu kilometrów. Piękne miejsca, gdzie co prawda nie można przez nie przejechać samochodem, ale zawsze samochód można w bezpiecznym miejscu zostawić i udać się na piękną wycieczkę przez krasowe doliny pomiędzy wapiennymi zboczami. Piękno natury, wspaniałe widoki, szlak Orlich Gniazd, dawne piastowskie zamki, to wszystko w najbliższej okolicy Krakowa na Państwa czeka. Można również pojechać w góry. Jeśli podróżują Państwo samochodem, w Małopolsce mamy 11 dużych, certyfikowanych pól kempingowych, na których można i rozbić namiot lub przyjechać z przyczepą kempingową lub samochodem kamperowym, takim jak ten, którym my podróżujemy, promując przy okazji region małopolski.